Z tej strony Piotrek, witam was w kolejnym odcineczku na kanale, a dzisiaj Star Wars, nagrywam Star Warsa. Gabryś ze mną jest, jak tam czujesz się? Zobaczcie, tutaj już gra się zaczyna, nie wiedziałem, przegapiłem ten moment zaczynania. Dobra, mordki.
Jesteśmy tu oto takim sobie luziem.
Ziomkiem.
O to chodzi, żeby
Właśnie tu wygrać tą grę.
no żeby po prostu
Wygrać to.
no żeby po prostu nie wiem.
Ja nie wiem, co się stanie. Możesz zmieniać się.
No wiem.
Weź zmień się. Dawaj.
Nie.
Dlaczego?
Bo nie. Hop.
Piekarnik! Oj, coś się stało, mordki, przepraszam. Tak jak ciągle mi się ka- z kamerą dzieje na filmach, nie? Dobra, on nowa. On nowa ludziska. Zobaczcie. No i tu jest lepiej. No i gramy. Gramy, no bo nie wiem, co się dokładnie stało wcześniej, teraz z kamerką dokładnie. Teraz będzie odpowiedni moment pewnie. Ty lecisz sam? Tak w ogóle, ale fajne. E, tutaj jest więcej kasy. O, o.
Pokazać, co ja umiem?
Pokaż. No co umiesz niby?
No to zmieniam na tę postać. No i idę. Hop. O. No i czekamy do miliona.
To wygląda jak ludek skaczący, ale się nic nie robi. O! Coś się dzieje. O, zobaczmy.
O to chodzi, żeby tutaj teraz zrobić.
Patrz. Rozpierduchę.
Tego się nie da. No bo dlaczego?
Ale mocny jesteś. Kończymy już.